Witam widzów w odcinku poświęconym hulajnodze. Jest to hulajnoga firmy Isinwheel i Isinwheel w zasadzie. Po, po angielsku Isinwheel. Yy, model S dziewięć Pro. Jest to hulajnoga taka raczej mniejsza, myślę, że yy, bardziej przeznaczona dla nastolatków lub, lub kobiet, ponieważ yy, dużą zaletą moim zdaniem tej hulajnogi jest yy, ta jej waga. Otóż waży około trzynaście kilogramów, także no leciutka, naprawdę. Myślę, że każdy sobie poradziłby z tym, z przenoszeniem tej hulajnogi, więc można polecić oj, takim odbiorcom tą hulajnogę. Oczywiście wiąże się to z tym, że hulajnoga nie ma mocnego silnika, ma tylko trzysta pięćdziesiąt watów, no i nie ma dużej baterii, bo jest siedem i pół watogodziny, trzydzieści sześć woltów bateria, także według producenta wystarcza na, na około trzydzieści kilometrów. Zważywszy na to, że to są tak, tak zwane idealne warunki, więc należało być brać pod uwagę, jeżeli, zwłaszcza mając wagę większą niż tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilo, że to będzie raczej dwadzieścia kilometrów niż te trzydzieści. Czyli takie krótkie dojazdy gdzieś po, po osiedlu, może kawałek dalej, ale nie za daleko. Nie za daleko. Yy.
Tutaj, mimo że no ona jest lekka i taka dosyć zgrabna, to podobno, podobno może unieść sto dwadzieścia kilogramów. sto dwadzieścia kilogramów kierowcę może ponieść i podjeżdżać nawet pod dwudziestoprocentowe podjazdy. Osobiście w to wątpię. dwadzieścia procent to jest naprawdę stroma górka. Naprawdę stroma. Yy, przy silniku trzysta pięćdziesiąt watów moim zdaniem to nie wyda. Yy, być może jakieś krótkie podjazdy takie to tak, ale dłuższy podjazd już raczej nie. Tutaj yy, zauważyłem, że wszyscy w zasadzie chyba producenci, yy, producenci tych yy, hulajnóg, tych, yy, które mają napędzane tylko jedno koło, robią moim zdaniem podstawowy błąd. Mianowicie napędzane jest przednie koło, hamowane tylnie. Tymczasem, jeżeli będziemy podjeżdżać pod górkę, gdzie silnik mocno pracuje, wtedy, wtedy przednie koło zwykle ma mniejszą przyczepność, czyli będzie nam gorzej napędzać. Natomiast jeżeli jedziemy z górki i hamujemy mocno, to właśnie tylnie koło, które, które powinno hamować, ma wtedy mniejszą przyczepność i gorzej hamuje. Gdyby tak zamienić to, myślę, że byłoby super. Ale widzę, że, że tutaj yy, chyba większość producentów tak robi, nie, bo nie widziałem odwrotnej sytuacji, że przednie koło jest hamowane, a tylnie napędzane. Dlaczego tak robią? Nie wiem. Oprócz tych trzydziestu kilometrów zasięgu, tu ten mm, producent obiecuje nam dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę prędkość maksymalną. W sumie to nawet dobrze, że nie większą, bo no według przepisów nawet chyba dwadzieścia jest dla hulajnóg. Dla tych rowerów elektrycznych dwadzieścia pięć. Nie wiem dlaczego, w sumie moim zdaniem to powinno być jeden limit dla wszystkich elektrycznych pojazdów takich lekkich jak rower czy hulajnoga. No, być może ze względu na to, że wywrotka hulajnogą jest może bardziej niebezpieczna.
A chyba nie, chyba jednak nie. Moim zdaniem na rowerze, na rowerze wyżej się siedzi. Tutaj to bardziej bezpiecznie moim zdaniem jest, bo przy jakichś tych można zeskoczyć łatwo. No, ale tak jest, więc tutaj yy, nie będę dyskutował z tym. Yy, yy, tutaj ten, jest też dosyć dobra opcja, że przy przyciśnięciu, dłuższym przyciśnięciu tego gazu, manetki gazu, włącza się ten tempomat. Nie musimy cały czas cisnąć. Czyli jak jedziemy tak dłuższy czas po prostej jakiejś, po jakimś równym, eleganckim asfalcie na ścieżce rowerowej, nie trzeba to trzymać, wtedy można się skupić tylko i wyłącznie na tym, co przed nami. Tak jak zwykle to robimy, prawda? No, yy, oczywiście jest tutaj oświetlenie, tak? Chyba widać nawet, bo dosyć mocne jest. Mimo że y, tu jest ta, ta jakby trochę podniesiona do góry, to lampka jednak jest skierowana bardziej w dół. Również z tyłu jest ten, z tyłu światełko jest i to światełko jest połączone z tym, z hamulcem. O, jak hamujemy, to, to miga, tak? Także jadący za nami widzi coś, co się dzieje, tak? Jak, nawet jak nie jest włączone ten e, światełko i nacisnę hamulec, to, to tylnie światełko miga. Także za każdym razem yy, ostrzega jadących za nami, że będziemy hamować, że już hamujemy. Tu jest oczywiście taka nóżka, gdzie można sobie oprzeć ładnie ten. I tak jak wspominałem na początku, raczej to jest dla takich yy, no, mniejszych ludzi, że tak powiem. Bo tak jak dla mnie, to ta, ta kierownica jest trochę jakby za niska, tak przydałoby się ciut wyżej. Ja mam metr osiemdziesiąt dwa, no to ten, yy, myślę, że tak do metra siedemdziesiąt pięć to byłoby akurat taka, taka wysokość tego.
Yy, tu koła, yy, co ciekawe, one wyglądają, jakby były z twardej gumy, tak? Są dosyć twarde, bo, bo są dosyć grube, ale mimo wszystko one mają dętkę. Są pompowane. Jest nawet dętka zapasowa do, do tego. Myślę, że no, producent zdecydował się na takie rozwiązanie ze względu na to, że ona nie ma tutaj żadnego, żadnej amortyzacji, tak? Więc te, te, te koła, dętki konkretnie, mają za zadanie trochę amortyzować. No zobaczymy, jak to będzie. Czy to rzeczywiście ta amortyzacja coś daje. No tutaj na dojeździe to tak chyba nie miałem takich większych problemów. No ale to mm, trzeba by zobaczyć dalej. No to teraz myślę, że pojadę przetestować ją trochę po tych, po asfalcie, żeby wypróbować tą maksymalną prędkość i trochę po tych, tych yy, drogach, jak tutaj zresztą. Tu kawałek tylko przyjechałem, więc za dużo nie testowałem po tym, po, po lesie, ale spróbuję też dalej. No to a, muszę złożyć, no to pojadę.
Jak widać, hulajnoga utrzymuje stałe tempo dwadzieścia pięć na godzinę. Bardzo ciekawym rozwiązaniem niespotykanym w innych hulajnogach jest tutaj właśnie ten hamulec elektromagnetyczny, który niejako odzyskuje energię z hamowania, czyli włącza silnik jako, jako prądnicę. Jak chcemy przyhamować dosyć powoli, na przykład teraz, o, przed skrzyżowaniem, to tutaj przyciskam i odzyskujemy część tej energii z hamowania. Jak również jadąc z górki można w ten sposób doładować trochę, doładować trochę tą baterię.
Tutaj będzie podjazd pod górkę, no ale lekki jakieś tam. Hmm. Myślę, że tu mniej więcej jak jest jak, jak sześć siedem procent nachylenia. Zobaczymy, jak będzie podjeżdżać. Na razie rozpędza się. No ale tylko dwadzieścia. Ten sygnał, ten sygnał to był to, yy, daje nam znać, że włączony jest tempomat. I teraz będzie nam tutaj cały czas, będzie nam cały czas teraz dawać to samo tempo, czyli nie trzeba już naciskać manetki. No, jakoś sobie poradził z tym wzniesieniem. No i teraz tutaj z górki. Co ciekawe, z górki też nie przyspiesza, wręcz widać, że zwalnia, że daje cały czas dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
No, trochę, trochę pojeździłem. No, muszę przyznać, że w miarę dobrze się sprawuje. Niczego lepszego chyba nie oczekiwałem od niej. Rzeczywiście pod takie lekkie górki sześć osiem procent nachylenia podjeżdża normalnie, bez problemu. Te dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę wyciąga, czyli tyle, ile producent zapowiedział. Co do tego dystansu możliwego, no trudno mi tutaj powiedzieć, bo ja tu jeździłem po, po ciężkim terenie, pagórki, górki, piach i ten, więc teraz mam trzy kreski. Z czterech chyba? Nie, chyba z pięciu, przepraszam, z pięciu. Trzy z pięciu, czyli dwie trzecie zużyłem, a przejechałem hmm, z osiem kilometrów? Nawet chyba nie. Raczej sześć siedem. sześć siedem, ale no mówię, to raczej po trudniejszym terenie. Także gdybym jeszcze przejechał półtora razy tyle, czyli około, około jedenaście, powiedzmy, no dziesięć bardziej, dziesięć jeszcze, to byłoby jakieś siedemnaście kilometrów. Ale no, mówię, trzeba tutaj mieć na uwadze, że jeździłem po takim e, trudnym terenie. Tutaj mm, po asfalcie gdzieś połowę, a połowę po takim właśnie jak tutaj dosyć piaszczysta droga. Zwłaszcza tu kawałek jak podjeżdżałem, jak jechałem w tą stronę wcześniej, dojeżdżając tutaj na to miejsce, to, to, to ten, to po piachu i to pod, pod górkę taką około no osiem, może nawet do dziesięciu, do dziesięciu procent nachylenia, więc yy, zużycie prądu na pewno było duże.
No ale to by świadczyło o tym, że tak jak przy mojej wadze, czyli osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery kilogramy, to y, można się liczyć z zasięgiem około dwudziestu kilometrów. Raczej nie te, nie liczyłbym na to, że trzydzieści. Jak y, od razu tak skonstatowałem, że to raczej jest dla tych, dla nastolatków i kobiet, tak po jeździe próbnej też tak twierdzę, bo, bo mężczyźni zwykle trochę ciężsi są i właśnie podjeżdżanie pod górki bardzo wyczerpuje baterię. Tutaj właśnie jakiś taki nastolatek czy kobieta ważąca sześćdziesiąt kilogramów, bardzo możliwe, że przejechałaby te trzydzieści kilometrów. Więc polecam ją raczej lżejszym osobom, zarówno ze względu jak na zasięg, jak i na ciężar, że po prostu no, lżejsze osoby mają mniej siły, więc poradzą sobie z tym dwunasto-trzynastokilogramowym ciężarem, bo tyle właśnie ona waży. To chyba jedna z najlżejszych tych yy, takich hulajnóg. No i chyba jedna z najtańszych. Na stronie producenta, gdzie link jest właśnie pod, pod wideo, link do producenta i jest tam również kod rabatowy. Tam koszt tej, tej hulajnogi jest chyba dwieście siedemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt dziewięć euro. Ja widziałem w, w tych w sklepach internetowych kosztuje gdzieś tysiąc dwieście złotych około. Także te. Być może gdzieś jest taniej, ale ten, ale to mniej więcej w tych granicach koszt. Także tania, lekka, ale daleko nie zajedziemy. Więc dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następny.